Free at Home. Sukces dzięki systemowi automatyki domowej to takie proste. Free at Home to szansa na dobry interes. Ogrom jego zalet to argument, który niewątpliwie przyciągnie nowych klientów. Free at Home zapewnia jeszcze większą wygodę, bezpieczeństwo i wydajność. Free at Home to proste rozwiązanie ułatwiające deweloperom zwiększenie wartości ich nieruchomości. Współpraca z liderem branży automatyki domowej na świecie to gwarancja na przyszłość. Dzięki Free at Home zyskujesz przekonujące argumenty, takie jak łatwa instalacja i obsługa, czy konfiguracja i obsługa z poziomu urządzeń z technologią Plug and Play, na przykład komputera, tabletu czy smartfonu. Zaletą dla klientów jest swoboda tworzenia aranżacji, wygodna obsługa przez aplikację oraz przystępna cena. System automatyki domowej to gwarancja pozyskania nowych klientów i zwiększenia konkurencyjności. Free at Home. Sterowanie instalacjami domowymi tak proste jak nigdy dotąd.